Widać różnicy prędkości. Po prostu jak gość jedzie, minąłeś go dwie paczki i on nawet nie wie, że go minąłeś. No. To dygresja, to żart.
A dużo jest ludzi, którzy chcą się z tobą ścigać na ulicy?
To jest, to jest smutne. Jak wypatrzą, wiesz, że, że to ja, to się zaczyna i dwie metody są. Albo po prostu zwolnić i gdzieś stanąć, albo da, dać, odjechać tak szybko, żeby nie...
Albo uciec.
Bo najgorsze jest, jak facet zaczyna łapać twoje tempo i mu się wydaje, że tak samo skręci, że podejdzie do zakrętu, tylko ja odejdę na punkt, ja odejdę na zewnętrzną, złapię punkt styku, wypuszczę samochód, rozumiesz, zrobię to odpowiednio. Facet ma lekko koło chyboczące, mimo że, że świetnie jeździ, tam mu trochę hamulec ściąga na prawo i wychodzi, nagle depnie i zaczyna się obracać. I wiesz, po przeżyciu takiej przygody, bo taki po prostu świr chciał mnie za wszelką cenę dogonić. Nie, zresztą może nie jednej, nawet ze dwóch, trzech, zdałem sobie sprawę, że ja muszę myśleć także o tych ludziach, którzy chcą mnie dogonić. Po prostu muszę dbać o nich, nie tylko o siebie, bo ja po prostu skręcę, ale tym samochodem, z moimi umiejętnościami, z tym, co się nauczyłem przez, przez lata, a facet po prostu dojdzie, skręci. Moja szeseta, kurwa, zawsze tu skręcała. Wiesz, jak jest. Wyszedł taki pan z takim, wiesz, łańcuchem, dobrze ogolony i mówi, kurwa, co to jest? To koreańskie gówno skręciło, a mój się zrolował. Zrolował samochód. Z samochodu wióry, a on się w ogóle nie przejmował. Przyszedł, bo ja zawróciłem, zobaczyć, czy się coś facetowi nie stało. On po prostu ordynarnie doszedł do zakrętu i skręcił. <laughs> Pługa za, zaszpilił przodem. I nie pomogły wszystkie te systemy elektroniczne, które naprowadzają ten samochód. No, prawa fizyki są jednak w tym momencie nieuniknione.
Ej, ale to jest taki, taka zasada, że nawet kierowcy maluchów próbują się z tobą ścigać?
Nie no, wiesz, <laughs> nie są w stanie odczytać numeru rejestracyjnego.
Czy to tak zależy też może od G T I, napisu G T I z tyłu na samochodzie?
No. Nie, no wiesz, no nie można, jak gdyby ostatnio taki miałem właśnie przykry przypadek, że chłopak w takiej mgle, ja dosyć szybko jechałem, śpieszyłem się i zaczął, usiadł mi na ogon i tak w sumie nie pomyślałem, że on może się w ogóle trzymać i, i w pewnym momencie tylko widzę w zakręcie, wiesz, ja bardzo dużo widzę, to znaczy obserwuję samochód zawsze naokoło, gdy mam radar i nagle widzę, że jego światła zaczynają iść bokiem, mówię, o Jezu, mówię do żony, bo jechałem z żoną, mówię, facet wali, a, a miał ze sto sześćdziesiąt na godzinę, wiesz, w zakręcie. Poszedł do wewnętrznej, zrolował się, przeskoczył przez drzewo, bo widziałem światła, wiesz, na dużej wysokości, no to szybko na ręczny zawróciłem, podjeżdżam i nawet mówię, nawet nie wysiadaj, bo wiem, że przy tej szybkości nie był to za duży samochód, na pewno jest słabo. No i wysiadam tam, wiesz, krzyczę, żyjesz? Żyjesz, chłopie? No i wysiada taki młody, dwadzieścia parę lat, chłopaczek. Bardzo zresztą inteligentny, fajny chłopak. Nic mu się takiego tam nie stało, szczęśliwie. Wyobraźcie sobie, że silnik z zespołem napędowym, cały zespół napędowy ze skrzynią leżał dwadzieścia metrów dalej. Od tego rolowania Punto. Nowe Punto, takie jeden osiem, sto trzydzieści pięć koni, ozeciki, dobra oponka. I on mówi, ja trochę w rajdach jeździłem, proszę pana. A wiesz, ja byłem tak wściekły, że go chciałem rozszarpać, mimo że, że jemu się to wszystko stało. Że, że mówię, jak mogłeś w taki zakręt taką prędkością wchodzić? Ja chyba przysnąłem, wiesz, facet był w szoku w ogóle, nie wiedział, co się dzieje.